Poruszyliśmy z sędziami przede wszystkim temat spy doxu, czyli korzystnie rozwijającej się akcji i realnej szansy na zdobycie bramki. I to był temat, który prowadziłem ja. Mariusz prowadził zajęcia z rozmyślnego zagrania piłki ręką. Także to szczerze mówiąc dla sędziów myślę najbardziej ciekawy temat, który należy dobrze interpretować. A tego typu te tematy po pierwsze są, decyzje są ważne dla całego widowiska sportowego, bo decydują o żółtej, czerwonej kartce czy podyktowaniu rzutu karnego, więc całe warsztaty były bardzo owocne, dużo dyskusji, duże zaangażowanie chłopaków i dziewczyn, także zdecydowanie jesteśmy zadowoleni, że te tematy poruszyliśmy.
Dwa razy w roku robimy takie szkolenia. Jestem tu najbardziej doświadczonym sędzią. Zapraszamy teraz Tomka, kiedyś był Paweł Gil. Chcemy przekazać sędziom to, co nas nauczą w centrali.
Masz 15 na 20.
Takie, jakie mamy zasób wiadomości, przekazujemy sędziom, tak żeby po prostu szkolenie, które się odbywa dzisiaj tutaj, to kiedyś robimy też szkolenia na boisku.
A my mamy 15-18, tak?
Teraz jest tylko takie szkolenie z teorii, z klipów, to, co popełniamy najwięcej błędów.
Czy wiesz, nie no, ma znaczenie, nie, bo to ja nie mówię 15 minut, 15 sekund na przebieg 75 metrów i odpocząć, ten odpoczynek 3 sekund, tak?
Chcemy pokazać młodszym kolegom, żeby w rzeczywistości uczyli się i wyciągali wnioski, nie popełniali takich błędów z boisk naszej ligi.
No to jest różnica, nie? Na 15, ja wiem. Cały czas jest taka tendencja, żeby nie być zbyt drobiazgowym. No, drobiazgowym to nie znaczy, żeby nie odgwizdywać fauli, bo tutaj się nic nie zmieni, no faul jest faulem. Natomiast jeżeli tą grę można maksymalnie upłynniać i nie przerywać, to na pewno sędziowie są do tego zobligowani. Oczywiście z zastrzeżeniem ochrony zdrowia zawodników, czyli tutaj no jakby my stoimy na straży tego, żeby jeżeli jakiś faul był powiedzmy rażącym faulem, to żeby karać zawodników za to czerwoną kartką.
My wszyscy znamy się na przepisach, a generalnie powiem tak, grałem też w piłkę i wydawało mi się, że jak poszedłem na sędziego, to znam przepisy. Niestety nie znałem wtedy przepisów, bo nigdy nie czytałem książki. Teraz, gdy mam to doświadczenie, bo już sędziuję ponad 20 lat, to generalnie zalecałbym każdemu piłkarzowi, już nie mówię o kibicu, ale każdy piłkarz, żeby przeczytał przynajmniej raz w życiu książkę i by na pewno inaczej spojrzał na przepisy gry w piłkę, a na pewno na rękę też by inaczej spojrzał. To ręka budziła kontrowersje, budzi i będzie budzić jeszcze kontrowersje. Sala była czasami podzielona, wszyscy mówili, że nie ręka albo że ręka. No to jest metodologia, którą dostajemy odgórnie, że wtedy jest ręka i wtedy. I dlatego informacja przekazana sędziom, jak mają postępować w podobnych sytuacjach, żebyśmy na boiskach Podkarpacia nie mieli problemu z ręką. Choć to nie jest łatwe. No, będą sytuacje, gdzie kilku sędziów powie, że to jest karne i podyktuje, a będą sytuacje, gdzie kilku sędziów podejmie decyzję, gramy dalej.
Poradzili sobie bardzo dobrze. Generalnie każdy wykład jest fajny, jeżeli druga strona jest zaangażowana i tym lepszy wykład, jeżeli to sędziowie zabierają głos, to oni coś interpretują, oni używają specjalnie kryteriów do oceny zdarzeń, analizują i wtedy te wykłady, myślę, są ciekawsze, a dla nich jakby analiza sytuacji może sprawdzić się później w sytuacjach boiskowych. Także poradzili sobie bardzo dobrze, byli bardzo zaangażowani, podejmowali dobre decyzje, więc mam nadzieję, że ta wiedza, którą tutaj pozyskali, przyda im się w tej praktyce boiskowej i w podejmowaniu prawidłowych decyzji.
Generalnie powiem tak, czy to zagranie piłki ręką, czy faul nierozważny, nieostrożny, czyli DOGSO SPA, musimy pracować nad tym, bo generalnie nigdy nie powiem, że ja jestem bardzo dobry, bo jakbym tak powiedział, to jestem słaby, więc generalnie skupiam się nad tym, żeby się cały czas doskonalić. I tak samo przekazujemy wiedzę tym chłopakom z czwartej ligi czy z okręgówki, żeby się szkolili i cały czas podnosili swoje umiejętności.